Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam na kolejny poradnik z Kruków Odyna. Znajdujemy się dokładnie w tym miejscu. Jest, są to Zakazane Piaski w Alfheimie. No i tak jak widzicie tutaj na wzgórzu no siedzi sobie jeden kruk. Dobra, będzie to mój dwudziesty ósmy, jeszcze tylko dwadzieścia kruków i będziemy mieć wszystkie. Dobra moi drodzy, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, udostępnieniu dla zasięgu. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, hej!